Cześć! Dzisiaj taka sytuacja, że jestem w Beskidzie Niskim, w Magurskim Parku Narodowym. No i jadę sobie na razie w górę potoku Hucianka do przełęczy Mazgalica. Śniegu napadało przez noc z pół metra, więc jest ciężko, jak na moje dość wąskie narty. No ale jest pięknie. Potok, jak widzicie, płynie, niezamarznięty. W którymś momencie pewnie będę mógł się napić z niego wody albo z jakiegoś innego, bo planuję dojść do przełęczy, pójść granicą polsko-słowacką na wschód i zrobić takie kółeczko z powrotem do Huty Polańskiej. Czy mi się to uda? Nie wiem. Może pokażę wam jakieś fajne rzeczno-zimowe klimaty po drodze, no bo mnie takie krajobrazy niezmiennie zachwycają. Tutaj jest akurat powalona, nie wiem czy nie jakaś stara czeremcha wielka. Może to pola? Ale trochę to pachnie czeremchą, chociaż trochę za wielkie. No fantastyczne warunki. Patrzcie, jak to wszystko będzie topnieć. Zasili zlewnie Wisłoki akurat. No bo tutaj jestem niedaleko już granicy ze Słowacją. No będzie przynajmniej wczesna wiosna mokra, skoro już jest tak pięknie i mokro. A propos ilości wody, w potoku Hucianka nie ma jej jakoś bardzo dużo, ale będę musiał znaleźć jakiś zwalony pień, zdjąć narty i przejść chyba w ten sposób, bo inaczej cały się przemoczy.
Dobra, udało się przejść po powalonej gałęzi bez ściągania nart. Nie mam gdzie przyczepić GoPro, więc trzymałem go w buzi, żeby nagrać. No, myślę, że fajnie to wyglądać może. No więc jadę dalej. Zachwyca mnie ta intercepcja, przechwycenie części opadu przez drzewa. Patrzcie, ile śniegu jest na gałęziach. I jest to bardzo odczuwalne, ponieważ od kiedy wszedłem do lasu, to jedzie się już bardziej jak na nartach. Nie zapadam się pół metra w śnieg, jest go wyczuwalnie mniej tutaj. Miejscami jest bardziej ubity, bo to, co spada z drzew, no ubija po prostu śnieg tutaj na dole. Ale ten na drzewach jeszcze jakiś czas poleży. No więc właśnie tak działa las w przechwytywaniu opadów. I z deszczem dzieje się podobnie, tylko nie jest to tak widowiskowe. No może deszczu przechwytuje trochę mniej, bo jednak spływa to od razu. No, część odparowuje w lecie. Ale tak czy siak warto mieć to na uwadze, że właśnie taka jest hydrologiczna jedna z wielu funkcji lasu. Intercepcja dużej części opadów. Fajne jest w górach to, że jest wszędzie tyle wody. Tutaj jakiś chyba dopływ Hucianki, a może Hucianka. Na mojej mapie już nie jest to podpisane, ale wody wydaje się więcej niż tam niżej, gdzie przechodziłem chwilę temu. No i tutaj już tak łatwo tego nie pokonam. Ale jest pięknie. Tym razem nie obeszło się bez zdjęcia nart, ale dzięki temu miałem okazję przekonać się, ile jest faktycznie śniegu, bo narty jednak się zapadają znacznie mniej. No i jak widzicie, śniegu jest po kolano. No jak dla mnie i na moje ponad 1,90 m to śnieg po kolano jest czymś fantastycznym. No bez nart szłoby się ciężej.
Przyrodniczo już fajnie. Dzięcioł białogrzbiety przed chwilą sobie żerował na drzewie. Niestety spłoszył się na mój widok. A na tym pięknym pełzacz leśny. Dużo ptaków nie widać. Słyszałem poza tym jeszcze tylko sójkę i bogatkę. No ale gdzieś tutaj są i muszą w taką pogodę próbować żerować. Cel numer 1 osiągnięty. Jestem na granicy ze Słowacją na przełęczy Mazgalica. I jak widzicie, albo jeszcze nie widzicie, jest tutaj 30 minut do Huty Polańskiej, czyli tam skąd wyszedłem, a mi to zajęło ciut ponad 2 godziny. Mimo nart, no nie idzie się za szybko. O, mój plan, no nie baranie, ale kawałek przed i skręcić tę drogę. Godzina 45 i to pod górę. Nie wiem, na ile to jest realne. Czy w ogóle jest sens się tam pchać, chociaż jest jeszcze wcześniej, 11:30, więc może jest to wykonalne. A jak nie, jak się okaże za długo, najwyżej zawrócę i wrócę tak jak przyjechałem. Bateria w GoPro nie wytrzymała mrozu, a ja, no okazało się, że nie pójdę tam, gdzie chciałem, na Barani, bo w tym śniegu za kolano podchodzenie w nartach nawet pod górkę jest skomplikowane, bez nart strasznie męczące, a w sumie to miałem ochotę pojeździć sobie tak dla frajdy, a nie zdobywać szczyty, więc z tego miejsca 650 metrów nad poziom morza zawracam i wracam tą samą drogą. No więc dziś taki mało rzeczny filmik, ale ten śnieg no jednak dodaje hydrologiczny aspekt dla całej wycieczki. Spójrzcie, jak ciekawie odbywa się przepływ w tym małym strumieniu. Częściowo płynie po lodzie, jest zamarznięty w dużej mierze. Częściowo nie jest zamarznięty i płynie normalnie, a częściowo pod lodem. Bardzo fajnie się to obserwuje. Swoją drogą ta zamarznięta to Hucianka, a tutaj jakiś mniejszy dopływ. Jak widzicie, płynie bez lodu, co tylko pokazuje, że Hucianka, dłuższa rzeczka, zdążyła się już wychłodzić i zamarznąć, bo na tyle długo płynie woda na powierzchni, że mogło do tego dojść, a tutaj krótszy dopływ, być może też ze źródła o wyższej nieco temperaturze. No i w ogóle nie ma na nim lodu.
Taka to jest zależność, że im krótsza rzeka, tym mniejsza amplituda temperatury, więc w zimie mniejsze rzeki są cieplejsze od większych, a w lecie odwrotnie. I nawet na przykładzie takich małych strumieni w górach fajnie to widać.